Dziewczyny was dzisiaj jednak postanowiły zaprosić na spacer z nimi. Stwierdziłam, że wyjdę. Buba ubrana, żeby nie miała za dużo suszenia z nią. No i fajnie. Także jest. Jest spoko. Nie jest zimno bardzo. Jest fajnie. Ta idiotka kota zobaczyła. Także nie przejmujcie się tym. Dlatego ja ją mam w pasie. A poczekaj, jak ci matka kolczatkę kupi. To dopiero będą jaja. Jak mnie wkurwisz. No? No ładnie chodzi. Jest nauczona, tylko ma naprawdę bardzo silny instynkt łowiecki. W cholerę. No, matki i tak nie przeciągniesz. Chociaż jakby był lód, a ona by jeszcze miała szelki, to kto wie, czemu nie. Dałoby radę przeciągnąć. Nie byłoby to takie w każdym razie niemożliwe. No i widzisz, zgubiłaś kota. Gina chciała go pogonić, bo ją denerwuje. Buba! Gina! Chodź tu. Chodź. Chodź. Nie denerwuj się. Chodź. Szczeka, tak? Żery ja teraz, chodźcie. Żeleja. Słuchajcie, 15 będzie zaraz. I będzie ciemno się już robić. Nie, dziewczyny? I dzięki śniegu będzie trochę jaśniej. Bubu. Dawaj, dawaj. Super dziewczyna.
Pole ośnieżone. W górach oczywiście mgła trochę. Co dziewczyny, jesteście smutne, że nie poszłyście w góry, tylko idziemy na wieś? Już za późno na to było. Góry, zwłaszcza zimą, to latem. W góry, zwłaszcza zimą, to rano. Miało być, a latem obojętnie. Bo się chyba o 21 robi ciemno. Także spoko. Ale nie, dziewczyny, znacie swój zapach sików. Podsikajcie się raz, dwa, trzy, ale nie 30. Na jednym wyjściu, kochani. <laughs> Choćby krople miała uronić, to zrobi to. Tak? No widzicie. No i będziecie mieć w końcu dzisiaj co oglądać, bo będzie więcej materiałów. Vlog, pamiętajcie, teraz wchodzi w niedzielę. Później w środę. O 21 i w jednym, i w drugim przypadku. A tak, to odcinki z psami. I takie fajne klateczki z muzyczką. Artystyczne. <laughs> Jeszcze lepsze byłyby kamerą, nie? To jest to, że ten telefon jakikolwiek nie ma takiego zbliżenia, jak człowiek by chciał, ani do zdjęć, ani do filmów. Już iPhone jest o tyle już fajny, że jest fajny. Tak nie spełnia jeszcze pewnych oczekiwań i kryteriów. No, także no nie ma lekko. Trzeba się cieszyć się z tego, co się ma. I oczywiście wdzięcznym być. Ale można powiedzieć, co by się chciało. Czemu nie jest to marzenie, które się spełnia. Pamiętajcie jedno, że wiele w życiu ma być, bo to, czego ma definitywnie nie być i ma się nie pojawić w waszym życiu, prawdopodobnie o tym nawet nie zamarzycie. A wszystko, co byście chcieli, marzycie o tym, znaczy, że to jest ta droga. Ale pamiętajcie, nie jest ona łatwa. Trudniej jest, Boże, łatwiej jest, kochani, spierdzielić coś, niż iść jak się ma iść, wiecie? Dobra, koniec tych psychologicznych dyrdymałów. <laughs> Kochani, idziemy dalej przez kłozy. Czekaj, chodź na boczek. Stop. Czekaj ładnie. Dawaj. Super. Elegancko, bubu. No, piesek. Piesek, chodź.
Ale Valhallka się robi niedobra jak Meganka. Zaczynamy dorastać, a to jest jej druga cieczka w przeciągu 3 miesięcy, ale tak jak mówię, już mówiłam, sprawdzałyśmy i to jest wszystko ok. Nic się nie dzieje z tego tytułu, że się tak stało. No. Ciekawa jestem, czy dzisiaj paczka trafi do paczkomatu, czy późno wieczorem ją dadzą. Wiecie, zima jest, sparaliżowane jest wszystko. Jakby tak się śniegu nikt nie spodziewał. I oczywiście ludzie dopiero wymieniają opony teraz. Gdzie chcecie, dziewczyny, tędy? No to idziemy. No ale ona sika i łeb pod ten wsadzasz, no buba. Bubciu. Patrzcie. Wiecznie się musicie plątać po prostu. Bubcio. Żeby sikać na betonie, to trzeba mieć naprawdę fazy. Buba lewa. Buba lewa. Lewa, super. Brawo, Niniu. Gdzie tam mniej zachłannie ten śnieg zjadaj, dobra? Bubciu, gdzie jest kamień? Buba, gdzie jest kamyczek jakiś? Patyczek. Masz tak nie żreć tego śniegu. Szkoda gadać. A żryj, będziesz miała anginę, to nie pójdę do weta. Buba, aus. Aus powiedziałam.
No właśnie. No chodźcie. Będzie szła przy nodze, bo mnie nie słucha. Gina aus. Mama włącza kamerę, jesteście wredne. Nie, powiedziałam, nie jesz śniegu. Niegrzeczne pieski. Sama ją popchnęła, słuchajcie. Chodź, Valhalka. Przestała już polować. Kochani, mamy to. A musieliśmy wzdłuż całej łąki przejść. Po prostu dosłownie całej. A chodzi i sika. Już chyba po raz 60. się wysikała. Pani Bubcia znalazła kamyk, albo raczej ja jej kazałam wziąć ten kamyk, żeby tak nie łapała śniegu, bo ona jak je śnieg, to łapie razem z powietrzem i później wygląda jak dynia. A to też nie jest zdrowo. Chodź. Zobaczyła kury. Się wydaje, że nie ma tu kur. No dobra, ty wiesz lepiej. Tak. Oczywiście, że nie ma. Dramat. Dobra, kochani, będziemy się z wami żegnać. Ginka i Valhalka. Oczywiście wszystkie trzy odcinki o 20. Vlog w środy i w niedzielę o 21. Także zapraszamy do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Będzie nam miło. I do zobaczenia w następnym odcinku.